Taki mamy w naszym kraju śmieszny klimat, że czasami nie ma śniegu, choć jest zima, że czasami nawet w grudniu ciepło jest i w dodatku pada deszcz. Innym razem tak śnieg pruszy, że aż sięga nam po uszy i pokrywa prawie wszystko dookoła. I choć nikt pewności nie ma, czy przybędzie w grudniu zima, wszyscy wiemy, w grudniu zjawi się Mikołaj. Mikołaj, Mikołaj, on nigdy nie zawiedzie, bez względu na pogodę, na pewno przyjedzie. Mikołaj, Mikołaj, siwiutki i święty, przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty. Wiemy o tym z telewizji, radia, prasy, że nastały teraz takie dziwne czasy, jakich nie pamięta nikt od wielu lat, że się zmienia cały świat. Nic już nie jest, jakie było, to co było się skończyło w naszym kraju oraz w krajach dookoła. Choć dorośli mówią wszędzie, nie wiadomo jak to będzie, dzieci wiedzą, w grudniu zjawi się Mikołaj. Mikołaj, Mikołaj, on nigdy nie zawiedzie, bez względu na pogodę, na pewno przyjedzie. Mikołaj, Mikołaj, siwiutki i święty, przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty. Mikołaj, Mikołaj, on nigdy nie zawiedzie, bez względu na pogodę, na pewno przyjedzie. Mikołaj, Mikołaj, siwiutki i święty, przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty. Przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty.